Zadanie szesnaste. Dla każdego kąta ostrego alfa iloczyn jest równy. No to co? Wymnożymy to sobie. To, co trzeba tu chyba zauważyć, pamiętać o takiej ważnej własności, to to jest jedynka trygonometryczna, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa jest równe jeden. To można sobie przekształcać do woli. I ja proponuję na przykład zauważyć, że mamy cosinus kwadrat alfa jest równe jeden odjąć sinus kwadrat alfa. I pierwsza rzecz to jest to, że tutaj mamy dokładnie to. Hop. Czyli wychodzi na to, że mamy pierwszą, pierwszy ułamek nam się redukuje do cosinus alfa przez cosinus kwadrat alfa razy, no i zobaczymy, co dalej. jeden odjąć cosinus. No to wyznaczmy sobie sinusa. Też z tej jedynki będzie jeden odjąć cosinus kwadrat alfa. Dokładnie to samo. Ten sam manewr. Czyli to będzie sinus kwadrat alfa przez sinus. Po prostu. Alfa. O, w ten sposób. No to ten kwadrat z tym sinusem się skraca, ten kwadrat skraca się z tym kosinusem, czyli mamy, tu jest jedynka i tu jest jedynka, czyli to będzie sinus alfa przez cosinus alfa. A my ze wzorów maturalnych wiemy, że to jest po prostu tangens alfa, czyli odpowiedź B.